Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Ja jestem BartuloStudio, a ze mną dziś jest...
Shadow, siemanko.
I dziś pogramy sobie w najtrudniejszy parkour na świecie, 100 leveli. I ja to uwielbiam parkury żyć. Tu jest jakaś skrzynka.
To jest...
Czekaj.
O to ja biorę lalala.
Ja nie biorę... Ja wezmę jedno łóżko.
Ja wezmę... A ja troszeczkę więcej.
O dobra.
A ja nie mogę założyć. A dobra, bo już mam. Nie wiem skąd.
Czekaj, muszę tak zrobić, posegregować. Dobra, chodź.
Wezmę sobie... Oj,
To jest jakaś książka multiplayer, nie dotykaj jej! <laughs> Dobra, przechodzimy
dobrze, gościu. Otwieraj. Otwieraj ją! Już to przeczytać, bo inaczej...
Po co? Nie chce mi się czytać.
Dobra, a tutaj jest ta muzyczka.
Nie.
Czemu nie mogę?
<laughs> Sharpness 15.
Jest. Ale easy. Ui, wyprzedziłem cię.
Naprawdę.
Hop. Ła! Hop.
Spadłem przez ciebie.
Kurw.
<laughs>
Ej, patrz, patrz, cheat mod, cheat, chodź do mnie, chodź.
Ej, no nie rób, ja wiem, o co chodzi, ale nie cheatujemy. Kurde!
<laughs> Źle skoczyłem.
No Mendo, nie cheatuj!
Dobrze. Dziękuję.
Dobra, puszczę swojego fajnego kolegę, którym super mi się nagrywało Blitz SG.
Ha, wyprzedziłem cię. Otworz.
No bo cheater.
I hop, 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 hop. Gdzie mam skakać?
Hop, hop, no 3, 2, 0.
Jaki kurde jumper ze mnie. O kur...
Nie wiedziałem, że takim jesteś.
Spadłem na ostatnim bloczku. Ty lamo, nie bij mnie.
<laughs> Sorry, tepnę się do ciebie.
To muszę koksa zjeść. Nie wiem, co.
Czekaj, tepnę się do ciebie. Bo mi się nie chce przechodzić.
Ja...
Cheater!
Znowu spadłem! Ja pitole.
No ja Ja się do ciebie tepam!
Nie, nie bij.
Czekaj! Kurde, nie ustawiłem stopera! Od nowa!
Really?
What? Spadłeś.
Nie.
Aaaa! Łobo combo! Bremu lamo. Od nowa przechodzimy, żartuję. Myślałeś, że się nabierzesz. Kurde, ja do żółtego chciałem skoczyć.
Ej, no co cheatujesz?
No co ty cheatujesz? Nie słyszałem cię.
Ej, no nie tepaj się.
No!
Gramy normalnie.
No to normalnie, ale nie wyprzedzaj mnie. Czekaj, jak tam jesteś, to ja się do ciebie tepnę.
Ale jak będzie trudno, to się do ciebie musimy tepać.
Nie, trzeba jak Bremu i być koksem.
A Bremu się tepał z ognistym.
No ale oni to są słabiacy, jesteśmy lepsi.
No kurde, balans!
Czemu balans?
Otworzyłeś mi, dziękuję, to się mogę do ciebie tepnąć.
Wait, jestem na dachu.
Mi laguje przez nagrywanie, więc... Ja nie jestem taki pro Elo 320 w parkura.
A ja mam tam doskoczyć. O, udało się. Ui! Hop. No kurde! Ej!
Czekaj. Jej! Stworzyłem ci, właśnie.
A ja przez... A to się...
Ognisty to lama, żart. No Patkiem Q! Pane Q. Zombie mnie biją! Zombie! Aaaa!
Masz diaksowe eku. Hop!
Ale creeper!
Hop!
Creeper! A! W wodzie dupnął, dobrze!
Nie, już doszedłem do złota.
Zombiaki mnie chcą zabić, mamo! Rzeźnia! Tu się, mamo, rzeźnia dzieje. Gdzie ty jesteś?
Tam już.
Co? A na złotym. Spoko, to jest fajne.
Spadłeś?
Lamo! Lamo! O, patrz, udało mi się przejść.
A mi się spadł.
O, to jest, to ja to umiem. Kurde! Tepam się. Au! Za pierwszym razem. Lama!
Patrz, patrz, patrz.
Co?
Tepłem cię do mnie. Ała.
Dzięki.
Proszę. No ja chcę... No... No...
Będziemy godzinę wbijać.
O, zombiaki mnie teraz! Myślałem, że to ty!
Nie, to nie ja! On...
Czekaj!
Creeper! Creeper!
Nie!
Dobrze!
Włączyłem dzień, żeby się te... Nie!
Creeper!
Kurwa.
Kur...
Naprawi się to.
Naprawię, czekaj. Ja dobrze naprawiam.
Kurwa, te cipkę mnie zabija!
O, dobrze naprawiłem, prawda?
Pomóż mi z tym gównem.
Chodź, ja już jestem u góry.
Się tepnę.
No to tepnij.
Wiesz.
Kurde!
To trzeba tak epicko, patrz.
Chodź!
Widzisz, tak jak ja.
No dobrze! Żeś to zrobił. <laughs> Co? Co ty robisz? O patrz, płyną do ciebie zakochane. <laughs> Ej, no rozdupili nam mapę creepery głupie.
Epicki
To trzeba z double jumpa zrobić. Patrz, patrz na mnie.
No robię z double jumpem.
No to czemu ci...
Double jump. Ej, ale słuchaj, najlepsze... Czekaj, ile nagrywamy? 4 minuty.
To jesteśmy koksy.
Co?
Jesteśmy koksy. Jak... No nie bij mnie!
No Mendo Ruska! Jest!
Dobra, ale się nie tepamy.
Ale można!
Ale się nie tepamy, kurde, bo to jest cheaterskie.
<laughs>
Już kurde.
Czemu?
No, że ty przechodzisz to, co ja. Ja ci otworzę checkpointa lub ty mi, no to dopiero wtedy.
Sorry! <laughs> Nie musisz.
Stworzyłem ci checkpointa.
Jesteśmy tacy...
Stworzyłem ci gaypointa.
Gay ponta. Game over! I który to jest stage?
Nie wiem. <gasps> Muzyczka! Biorę płytę. Chcę teraz... Choć i tak nie mam włączonych głosów. Ty dziwko.
<laughs> Kurwość!
Dziwko. Musimy samemu wchodzić.
No, debilu!
Musimy od nowa.
No ale nie, można się tepać, tylko że jak... Głupi...
Nie, wchodzimy normalnie.
Ale tak jak jesteś na przykład...
Gdzie ja skoczyłem? Chyba w złą stronę nawet. No comment. Nie tepaj się co chwilę do mnie.
Ale ja się tepłem tu, żeby nie wchodzić drabinkami. Tak to można, ale... Kurw.
Teraz się nie możesz tepać.
No wiem, jak przejdziesz to dopiero. No gdzie ja polazłem?
Tworzyłem ci gaypointa.
O, thank you.
Hop, hop, hop.
To jest głupie, tu przychodziłem. Gaypont. Gdzie tam masz już banał, spoko.
Gdzie trzeba tutaj chyba?
Teraz wszyscy w komentarzach, Bartek to lama!
Ale to spieprzyłem.
Nie jestem lamą, tylko że... Co, spieprzyłeś? O, teraz wszyscy...
Byłem na ostatnim bloczku i spadłem.
A ja przedostatnim. Gdzie jesteś? Tu? Spoko. Się
Mogę.
mognem się tu tepnąć.
Mogniesz się.
Mognim.
Ale
Modlim się tu.
to jest easy.
Ej, lol, za daleko przeskoczyłem. Jak przejdziesz, to mi powiedz.
Nie.
Okej.
Padłem na ostatnim bloczku.
Okej. Widziałem. Także musiałem się do ciebie.
Ale easy. Teraz będzie jakiś troll pod koniec. No wiedziałem.
<laughs> Widziałeś? Nie możesz się...
Dziękuję.
Kurwa.
Ja zapomniałem.
Siema. <laughs>
Nie tepajmy się tak, bo to nie ma zabawy.
No to Mendo! To nie trulowajmy się.
To wchodzimy normalnie po drabinkach, nie ma w ogóle tepania.
Okej. No
Chyba że już będzie coś ciężkiego. Chodź, tutaj już jest checkpoint dla ciebie.
Okej.
Jebut.
Tak możemy!
Chodź po drabinkę!
Tak możemy, Menelu!
Chodź po drabinkę.
Tylko że jak ktoś na parkurze, to nie możemy.
Ale to jest easy strasznie.
Spoko. Zasady.
Nie! Kurwa, to było trollowe.
Nie tepaj! Przechodzisz.
Wypierdalaj! No, zabiłem go na szota, jestem koksem. Mam zgniłe mięso, chcesz może?
No, mam. Takie zgniłe ze...
Gdzie ty polazł?
Jestem tu u góry. Nie tepaj się!
Się nie tepam. Kulturalnie wbilam.
O kurde, jaki skok jumpera! Muszę zjeść złote jabłko. Otworzyłem ci checkpointa, możesz się tepać.
Nie, ja nie czytuję. Hop. Jebut.
Dobra. Ja tu na speedzie nie muszę, otóż muszę. Na samym...
O, skok jumpera zrobiłem.
Ło, jaki fajny, ja też. Jakie to jest fajne. Ło.
Na którym epizodzie jesteśmy?
Czekaj, ja przeczytam. Stage 20, gdzie ja jestem. Ej, to szybko.
Czemu mi nie otworzyłeś?
Nie wiem, zapomniałem.
Jakbyś spadł, to byś się nie mógł tepnąć.
Jestem na...
Ui! Nie!
Wiem! Ej, no nie bij mnie!
Chciałem cię, żebyś dalej... No i widzisz, gdyby ja ci tego nie otworzył, to by był już po tobie. Lol, ja tego nie ogarniam, jest moc, okej. Hop, kur...
O lol, spadłem na prawie na dół. Teraz jest dobrze, teraz się nikt nie tepa, jest spokojnie. Tylko że jakby... Co ty dałeś? Snowball? Mendo! Cheater! Musiałem! Musiałem, podcheatowałeś.
No i po co to robiłeś?
Łóżko!
Idę spać, nie mogę spać.
<laughs> To zrób noc.
Nie mogę spać w nocy.
Nie! Spróbuj...
Ja idę spać.
No Mendo!
Ja chcę się przespać.
Kurw!
Chodź, idź spać.
Rozwalę ci to.
Oła.
<laughs> Włącz czas. Włącz dobry czas. O. Jakie to jest głupie.
To jest easy. Pomogę ci.
To jest medium.
No ale śnieżki nie działają.
He he he. Po PvP nie działa.
Prawda?
O!
Działa, bo możemy się...
Jest!
Oj.
Kurde, zlagowało mi!
Zlagowało mi! Jakie chamstwo!
A ja jumpa nie zrobiłem.
Czekaj, tu jest... Gdzie... Kurde, to już chyba będziemy kończyć.
A ile minut gramy?
Jeszcze dwie... Gdzie... Którędy ty?
<laughs> Kurwa, to jest ciężkie. Zabić lamę.
Zaraz ja to przejdę. Jak przejdziemy do lapis dla żuli, kończymy.
Czemu się nie... Dla żuli? To jeszcze jeden park.
Dla żuli! Kurde! Ej, no ile już nagrywamy? 10 minut. O kurde. Jeszcze minuta i kończymy.
Kurwa! Zaraz się wkurwię i tam wlecę. <laughs> Albo zrobię cheat master.
Cheat Master. Ej, no nie rób!
Nie. Nie da się.
Ej, no nie rób.
Hop! Kurde, nie udało się.
No właśnie, za wielkie. Hehe. Dobra. Zrobię skok jumpera!
<laughs> No już myślałem. Teraz tak jakbyś spadł.
Yeah! <laughs> Nie otworzę ci. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam dzisiaj. Ze mną był... Dzisiaj ze mną był Shadow. Pożegnaj się.
Siemanka.
I papa.